Słuchajcie, moi drodzy, ten materiał będzie nieco inny niż reszta na tym kanale, z tego względu, że omówimy sobie różne modele oraz wskaźniki, jak i wykresy. Ogólnie rzecz biorąc, modele wyceny Bitcoina, które szczególnie są przydatne w obliczu różnych korekt na rynku oraz szczególnie przydatne są w trakcie okresu bessy. I nie mówię tutaj, że znajdujemy się w bessie, czy nawet hossie. Ten materiał ma służyć jako taka instrukcja lub poradnik odnośnie tego, co brać pod uwagę, aby uznać, że Bitcoin jest tani czy może drogi. A co za tym idzie, to optymalne strefy pod akumulację docelowo jak najniżej. Zacznijmy sobie od wejścia na giełdę i tutaj podkreślę, że ten materiał, który nagrałem, to on jest aktualny zarówno w obliczu aktualnej korekty oraz mam nadzieję, że będzie służyć długoterminowo nawet na lata w przód, tym bardziej w przyszłym roku, kiedy na bazie cykliczności będziemy wchodzić w bessę. Więc lepiej się przygotować zawczasu oraz te modele, które przytoczę, pozwolą świadomie podejść do kolejnych korekt w kolejnych hossach i myślę, że pozwolą po prostu bardziej racjonalnie i świadomie podejść do tego rynku, ponieważ wraz z kolejną korektą, w której właśnie tkwimy, no to znowu mówi się, że to koniec hossy, że to bessa. Tak samo było w trakcie korekty z zeszłego roku i 2 lata temu, więc jest to zdecydowanie schemat, który się powtarza, a nie jest on poparty konkretnymi danymi i wyniki, które osiągam na tym rynku, między innymi biorą się z tego, że wiem, kiedy uznać, kiedy rzeczywiście znajdujemy się w bessie, a kiedy w hossie oraz kiedy doświadczamy najzwyklejszej korekty. W związku z tym podzielę się dzisiaj częścią narzędzi, z których ja korzystam, aby móc to wszystko sobie poustalać. Więc zanim w ogóle przejdziemy do tych kolorowych wykresów, a żeby maksymalizować zyski i minimalizować straty, to jednym z takich najbardziej kluczowych, podstawowych ruchów, jaki możesz dokonać, to jest najzwyklejszy wybór giełdy, dlatego w opisie pod tym materiałem zostawiłem Tobie poradnik, jak korzystać, jak odnaleźć się na giełdzie, z której ja korzystam. Wiele osób nie bierze tego pod uwagę, ale najzwyklejsze prowizje, które się ponosi na różnych giełdach, to one w długim terminie potrafią bardzo mocno wpływać rzeczywiście na zyskowność różnych strategii. A w temacie strategii to ja również podlinkowałem playlisty, w których dzielę się moimi osobistymi, autorskimi strategiami tradingowymi, zarówno dla początkujących, jak i bardziej średnio zaawansowanych, po to, aby każdy mógł się usamodzielnić na tym rynku, bo myślę, że każdy powinien do tego dążyć. Więc lecimy z konkretami, przenosząc się teraz na stronę Glassnode Studio, gdzie znajdziemy multum różnych danych on-chain oraz danych wywodzących się z analizy technicznej, jednak o dane on-chain ta platforma głównie się opiera. I tutaj w zakładce Research and Use Cases zejdziemy sobie nieco niżej i znajdziemy tutaj kolejną zakładkę, sekcję Pricing Models, czyli modele wyceny Bitcoina. I tutaj przejdziemy sobie przez całą tą sekcję, zanim przejdziemy do innych platform, ponieważ przez tą sekcję, przez którą Ciebie przeprowadzę, jest mnóstwo wartości do zgarnięcia. I na samej górze mamy tutaj kilka prostych, średnich kroczących, czyli linie, które uśredniają ruch cenowy na bazie wybranych okresów czasowych. W przypadku wskaźnika Pi Cycle to tutaj widzimy 111-dniową średnią kroczącą, czyli ta średnia krocząca uśrednia ruchy cenowe z ostatnich 111 dni. I to będzie ta fioletowa linia, pod którą aktualnie się znajdujemy. I rzeczywiście, historycznie rzecz biorąc, to kupno poniżej tej linii było ok miejscem na zakupy, jednak nie był on idealnym. Dlatego jeśli jeszcze bardziej uśrednimy sobie te ruchy ceny na bazie 200-dniowej średniej kroczącej, czyli tej zielonej linii, no to już tutaj sprawa zaczyna wyglądać o wiele lepiej. Te linie potrafią działać zarówno jako wsparcia i opory. I tak się składa, że z niebieską linią, czyli 365-dniową średnią kroczącą, zatem jednoroczną, po raz trzeci w tym cyklu się spotkaliśmy i tak się składa, że ostatnie dwa razy były w trakcie idealnych lokalnych dołków podczas trwania korekty z zeszłego roku i tak się składa, że teraz właśnie dookoła niej się kręcimy. Ja osobiście, biorąc pod uwagę wiele innych czynników, zacząłem rzeczywiście reinwestować zyski na przestrzeni ostatnich dni trwania tej korekty i swoimi zakupami dzieliłem się na Telegramie w pełni darmowej grupce, którą podlinkowałem poniżej. Znajdziesz tam moje zagrania zarówno na spot, czyli altcoiny, które kupuję, oraz bitcoina, na jakich poziomach kupuję, oraz moje pozycje z dźwignią, jak i strategie, których w ogóle nie poruszałem na tym kanale i są ekskluzywne tylko dla grupowiczów, a patrząc po wiadomościach, jakie od Was dostaję, no to jednak one się po prostu sprawdzają. Idąc dalej, mamy tą czerwoną linię, czyli 200-tygodniową średnią kroczącą i to będzie ta czerwona linia, która tak naprawdę w trakcie trwania całego cyklu dużo nam nie powie, ale biorąc ją pod uwagę w trakcie wychodzenia z bessy, to ta średnia potrafi być bardzo prostym narzędziem, ale zarówno potężnym, ponieważ to właśnie z tej prostoty bierze się skuteczność tego narzędzia i widzimy, że za każdym razem w bessie, gdy schodziliśmy poniżej tej czerwonej linii lub ją dotykaliśmy, to były wręcz idealne momenty na zakup w ujęciu długoterminowym na poziomie 45 616 dolarów. Dobra, mamy kilka tych średnich kroczących za sobą, więc teraz nieco podwyższymy poprzeczkę. Mamy tutaj temperaturę Bitcoina. I model ten ma przedstawiać rzeczywiście, kiedy rynek jest przegrzany, a kiedy jest zimno, mało się kto nim interesuje i panuje taki chłodny sentyment na rynku na swój sposób. Więc model ten sprawdza, jak bardzo cena odbiega od czteroletniej średniej kroczącej. Więc jeśli temperatura jest wysoka, zatem jeśli weźmiemy na przykład tutaj plus 6 sigma lub plus 8 sigma, to rynek może być przegrzany, co może stanowić ryzyko korekty lub ogólnie rzecz biorąc wejścia w rynek bessy. Jeśli będziemy patrzeć na ponownie tą czerwoną linię tutaj, zatem czteroletnią średnią kroczącą plus 8 sigma, to historycznie skuteczność przegrzania w tych strefach jest bardzo wysoka. Natomiast mamy jeszcze tą pomarańczową linię, czyli ta sama średnia krocząca, tyle że plus 6 sigma. To tworzy nam się tutaj strefa między tą pomarańczową a czerwoną linią, którą z pewnością będę obserwować przy wychodzeniu z tego rynku lub częściowej realizacji zysków. Dotychczas w tym cyklu cena Bitcoina jeszcze nie dosięgnęła tych wycen i pamiętajmy, że też wcale Bitcoin nie musi osiągać wycen z tych modeli, ok?
Dlatego sobie ich tyle dzisiaj przytoczymy, abyśmy mieli wgląd w to, co statystycznie po prostu może się najbardziej sprawdzić, ok? To nie są jakieś magiczne magnesy na wykresie, co przyciągną do siebie tą cenę, nic z tych rzeczy. To jest tak naprawdę zwykła, prosta matematyka. I tutaj w przypadku zarówno korekt krótkoterminowych oraz średnioterminowych przyda się ta niebieska linia, czyli raz jeszcze czteroletnia średnia krocząca plus 2 sigma. I widzimy tutaj, że w trakcie trwania hossy to zakupy poniżej tej linii, uśredniając cenę poniżej tej linii, można było dobrze na tym wyjść. Wiadomo, analiza wsteczna zawsze skuteczna, jednak warto mieć te modele gdzieś tam z tyłu głowy. Tym bardziej, że raz jeszcze najzwyklejsza średnia krocząca czteroletnia, to widzimy, jak raz jeszcze świetnie wskazywała nam dołki w trakcie rynków niedźwiedzia, czyli w trakcie bessy. No i właśnie, w temacie analizy wstecznej, która zawsze ma być skuteczna, to jednak jeśli byłeś na bieżąco z tym, co tutaj wrzucam i jesteś na bieżąco nie od dzisiaj, tylko już rzeczywiście od minimum około 2,5 roku temu, no to wiesz, że ja rzeczywiście korzystałem z tego typu modeli przy moich zakupach Bitcoina w okolicach 20 tysięcy dolarów. I co więcej, ja oprócz zakupów na spot longowałem z dźwignią X3 ówczesny dołek i wszystko publicznie, transparentnie udokumentowałem na tym kanale, a później pokazywałem, jak prowadzę tą pozycję, gdzie realizuję zyski, gdzie dokładam do pozycji, więc jeśli takie ruchy Ciebie interesują, to subskrybuj. Historia pokazała, że opłacało się być na bieżąco, a ja nie zamierzam tego zmieniać. No to lecimy niżej do mnożnika Mayera, Mayer Multiple. I o co tutaj chodzi? Tutaj znowu ponownie chodzi o te średnie kroczące, ale tym razem chodzi tutaj o stosunek aktualnej ceny do 200-dniowej średniej kroczącej. Tutaj przyjęło się uważać, że wartości powyżej 2,4, czyli ta czerwona pozioma linia, ma wyznaczać przegrzanie na rynku i rzeczywiście, biorąc pod uwagę zeszły cykl oraz jeszcze poprzedni, to dosyć skuteczny był ten wskaźnik i tak się składa, że aktualnie jesteśmy bardzo blisko poziomej zielonej linii tutaj na dole, czyli 0,8, co wskazuje na strefę optymalną do zakupów długoterminowych. Widzimy na przykład tutaj tunel, który składa się z tych dwóch linii i w trakcie ostatniej korekty również weszliśmy w tą strefę po to, aby później wybić, a cofając się jeszcze bardziej wstecz, sobie zjedziemy tutaj niżej, no to korekta z 2023 roku we wrześniu. Na chwilę weszliśmy w tą strefę po to, żeby później raz jeszcze odbić. Jednak nie chcę, aby nasza społeczność na ślepo podchodziła do tego typu wskaźników, ponieważ sam fakt, że weszliśmy w daną strefę, czy odbijamy się od danej średniej, czy wchodzimy w jakiś tam inny zakres, to jest przydatne jak najbardziej, ale nie możemy na ślepo podchodzić, ponieważ na tym rynku obowiązują czteroletnie cykle, które na szybko Wam tutaj skrócę. Widzimy teraz wykres 12-miesięczny, czyli każda świeca odpowiada 12 miesiącom i widzimy, że dotychczas obowiązywały tutaj te czteroletnie cykle polegające na Pierwszym, drugim, trzecim roku wzrostowym, po czym czwarty jest spadkowy i ten okres nazywamy właśnie bessą lub rynkiem niedźwiedzia. Poprzedni cykl, który zaczął się w 2015 roku, czyli HOSSA, miała miejsce przez 2016 rok do końca 2017 roku, po czym w 2018 nadeszła BESSA. Właśnie gdzieś na końcu 2017, czy nawet na początku 2018, już nie pamiętam szczerze, to ja wchodziłem na rynek, po raz pierwszy zacząłem się nim na poważnie interesować i nie ukrywam, że ja na początku straciłem w sumie <laughs> większość, czego miałem wtedy. Nie ukrywam, że podchodziłem do rynku wówczas bardzo tak, bez przeróżnych danych pod ręką oraz wskaźników, które również dzisiaj przytoczę. Gdybym był wówczas o nich świadomy, to myślę, że dużo mogłoby się zmienić. Więc chciałem tutaj podkreślić, jak bardzo ważne jest korzystanie z tego typu narzędzi w odpowiednim do tego momencie, ok? Ponieważ równie dobrze mogłeś podniecony kupować w tej strefie, którą teraz pokazuję po szczycie z 2021 roku, tylko po to, aby później spotkały Ciebie spadki o 50% lub nawet więcej. Więc jeśli zerkniemy sobie tutaj na całokształt tego wykresu, który bierze pod uwagę Mayer Multiple, to już ta czerwona linia widzimy, że dosyć dobrze się sprawuje w wykrywaniu lokalnych szczytów, jak i tych globalnych szczytów, czyli koniec hossy. Z pewnością nie jest to idealny wskaźnik, który pokaże Ci idealny szczyt, jednak pokaże Tobie optymalną strefę do wchodzenia lub wychodzenia z rynku. Lecimy dalej. Mamy tutaj tak naprawdę dwa wskaźniki w jednym. Mamy Realized Price, czyli wartość bitcoinów przy ich ostatnim ruchu on-chain, czyli średnia cena podaży bitcoina przy ich ostatnim ruchu on-chain w łańcuchu bloków. Natomiast wskaźnik MVRV to jest stosunek aktualnej kapitalizacji bitcoina do zrealizowanej kapitalizacji. I tutaj te wizualizacje zaczynają się robić nieco ciekawsze, ponieważ oprócz samej prostej tutaj pomarańczowej linii mamy również tutaj wyraźnie podkreślone, kiedy schodzimy poniżej tej linii. No i zobacz, jak skutecznie rzeczywiście to MVRV ze zrealizowaną ceną świetnie pokazywały strefy do akumulacji bitcoina na koniec bessy tak naprawdę, czyli jednym z najlepszych momentów do zakupów długoterminowych. Więc kolejny wskaźnik wywodzący się z tej zrealizowanej ceny to jest Realized Price to Liveliness Ratio, czyli o co chodzi w stosunku zrealizowanej ceny do żywotności. Brzmi dziwnie, ale słuchaj, ta metryka pokazuje na swój sposób, jak mocno inwestorzy trzymają swoje bitcoiny, więc im wyższy jest ten wskaźnik, tym więcej osób trzyma, a nie sprzedaje. I pomaga ocenić, czy cena bitcoina jest uczciwa względem zachowania inwestorów. Oczywiście pojęcie uczciwości jest względne, a według Polaków to gratis, to uczciwa cena, więc tutaj jednak te ideologie trochę się spinają, ale to odłóżmy na bok. I zauważymy sobie, jak ta pomarańczowa linia świetnie sprawuje się jako wsparcie w trakcie już rozgrzanej hossy i na bazie tego pomarańczowego wskaźnika tutaj Można wyznaczyć potencjalne zasięgi korekt. Tak się składa, że w korekcie z zeszłego roku to idealnie odbiliśmy się właśnie od tego Realized Price to Liveliness Ratio, a rok wcześniej bardzo mocno się zbliżyliśmy. Wówczas ta pomarańczowa linia znajdowała się przy 38 tysiącach dolarów, a cena bitcoina sięgnęła 41,5 około. Aktualnie to zobaczymy, że pomarańczowa linia pokazuje nam 70 851 dolarów jako aktualne Realized Price to Liveliness Ratio i Bitcoin już na swoim lokalnym dołku zbliżył się do 74,5 tysiąca dolarów, czyli zdecydowanie blisko. Ja osobiście, tak jak już mówiłem wcześniej, zacząłem ponownie wchodzić w rynek po tym, jak realizowałem zyski na przestrzeni ostatnich miesięcy. A wszelkimi zleceniami właśnie dzieliłem się na Telegramie, o którym wcześniej mówiłem, oraz w temacie realizacji zysków to sugerowałem się moim własnym autorskim wskaźnikiem, który bardzo wyraźnie wskazywał najsilniejszymi sygnałami sprzedażowymi, że to może być odpowiedni czas na realizację zysków. I rzeczywiście działałem między innymi na bazie tego wskaźnika, co się opłaciło i spokojnie, nic Wam tutaj nie chcę sprzedać, ten wskaźnik jest darmowy, każdy może go odebrać, instrukcję zostawiłem poniżej, pod tym materiałem w opisie, tak jak całą resztę tych edukacyjnych materiałów, wszystko co najważniejsze po prostu zostawiłem w opisie. Lecimy dalej. Mamy ceny inwestorów, delta oraz zbalansowaną cenę. Jeśli chodzi o ceny inwestorów, to pokazuję, po jakiej średniej cenie górnicy sprzedali swoje bitcoiny inwestorom. Cena zbalansowana, czyli ta niebieska, wskazuje różnicę między tym, za ile kupiono bitcoiny, a za ile wydano. Czyli właśnie balans między kupującymi a sprzedającymi. Cena delta to jest połączenie analizy fundamentalnej i technicznej na swój sposób, która dosyć dobrze pokazuje dołki bessy. Jest to różnica między zrealizowaną kapitalizacją a all-time high średnią kapitalizacją, która jest podzielona przez aktualną podaż w obiegu bitcoinów. Więc mamy tutaj ciekawe połączenie danych on-chain oraz kwestii technicznych wykresu i widzimy, że w ostatnich 5 latach to ta strefa między zieloną linią a niebieską idealnie sprawowała się jako okazję do zakupu. Fioletowej linii, tej delty, natomiast nie dotknęliśmy w ciągu ostatnich 5 lat. Jednak jeśli sobie oddalimy wykres, no to zobaczymy sobie, że branie pod uwagę tych wszystkich trzech średnich mogło się bardzo opłacić, operując nimi właśnie w okresie bessy. Natomiast w kontekście korekt w hossach to jednak te linie nie były szczególnie przydatne. Raczej warto na nie patrzeć pod kątem bessy. Dalej mamy zestaw on-chainowych narzędzi i tutaj tak naprawdę mamy kilka z średnich, które już wcześniej sobie omówiliśmy. Jednak warto tutaj zwrócić uwagę na CVDD, czyli Cumulative Value Days Destroyed, czyli pokazuje, ile wartości stracono przez sprzedaż długo trzymanych bitcoinów, która pokazuje potencjalne dołki. Okay?
I ten zestaw jest podobnie przydatny jak te modele wyceny inwestorów zbalansowana oraz delta. W trakcie bessy super, w trakcie hossy już mniej przydatne, więc lecimy dalej. Mamy Block Subsidy Model, który bierze pod uwagę całkowity koszt wydobycia bitcoinów przez górników, czyli tak zwany thermocap oraz ich mnożniki razy 2, razy 4, razy 8, razy 16, razy 32 oraz razy 64. Przybliżmy sobie nieco ten wykres na dane z ostatnich 10 lat. Tutaj już zobaczymy, że ta strefa między X64 a X32 są świetne do obserwowania poziomów optymalnych do wychodzenia z rynku. I na chwilę obecną to dopiero zbliżyliśmy się termokapu X32 i rzeczywiście w perspektywie średnioterminowej, czyli mniej więcej do teraz, to opłacało się być poza rynkiem, ponieważ spotkała nas korekta i to największa w tym cyklu. A patrząc na drugą stronę medalu, no to termokap razy 8, czyli ta brązowa linia, również świetnie się sprawowała jako model wyceny w bessie i zakupy właśnie w okolicach tej średniej, czyli gdy cena bitcoina się albo z nią spotykała, albo schodziła poniżej, no to były naprawdę mocne okazje do zakupu. Lecimy dalej. Difficulty Regression Model pokazuje koszt wydobycia bitcoinów dla przeciętnego górnika, czyli jeśli cena rynkowa spada poniżej tego poziomu, górnicy mogą być pod presją. A poniżej mamy taki oscylator, który pokazuje nam właśnie różnicę między ceną a tą linią, co może pomóc w takiej ładniejszej wizualizacji tych stref. Weźmy sobie wykres, jak to wyglądało na przestrzeni całego istnienia bitcoina i tutaj zobaczymy, że ten model z pewnością nie jest idealny, natomiast z cyklu na cykl, im bitcoin się starzeje, tym prawdopodobnie ten model jest bardziej skuteczny. Natomiast myślę, że kolejna bessa dopiero zweryfikuje, czy w ogóle zbliżymy się do tych poziomów, ponieważ widzimy, że ta różnica w cenie a tym modelem się zawężała z cyklu na cykl i dopiero na koniec bessy musnęliśmy tą linię. A nieraz w historii Bitcoina było tak, że istniały jakieś modele, które w przeszłości się sprawdzały, ale na przykład już ostatnia bessa zweryfikowała ten model, że po prostu się nie sprawdził i również jeden z takich sobie omówimy i pokażemy sobie jeszcze dalej ulepszoną wersję, która po prostu o wiele lepiej się sprawdza, ale o tym będzie później, gdy skończymy z tym Glassnodem. Opuszczamy Difficulty Regression Model i schodzimy sobie do Difficulty per Issuance Model, czyli model, który pokazuje próg opłacalności dla najwydajniejszych górników. I mamy tutaj trzy linie: koszt najtańszego wydobycia, koszt po halvingu oraz średni koszt wydobycia. Teraz raz jeszcze warto zerknąć na tą metrykę z większą perspektywą i zobaczymy tutaj, że sytuacja ma się już o wiele lepiej niż poprzedni model odnośnie trudności wydobycia. I tutaj mamy tak naprawdę dwa w jednym, ponieważ mamy wskazywane strefy W bessie, które są optymalne do zakupów, czyli strefa między tą czerwoną a pomarańczową linią, oraz mamy fioletową linię, czyli tą cenę po halvingu, która tako jako wskazuje te wsparcia i opory, jednak to nie jest aż tak skuteczny model jak inne, który wcześniej przytoczyłem i jeszcze później pokażę, więc myślę, że na tym skończymy i przejdziemy sobie od razu dalej. Mamy wskaźnik NVT, który na swój sposób działa jak wskaźnik Price to Earnings Ratio na rynkach tradycyjnych, czyli stosunek ceny danej akcji do zarobków danej firmy. Natomiast firmą w tym przypadku jest Bitcoin i tutaj patrzymy na wartość transakcji w sieci Bitcoina oraz na kapitalizację rynkową. NVT Premium, czyli ta pomarańczowa linia, pokazuje, czy rynek jest nad czy pod fundamentalną wartością. I w tym przypadku to warto patrzeć na przecięcia zielonej linii od dołu z tą czerwoną linią. Jeśli sobie zbliżymy na wykres w tego typu okresach, no to takie przecięcie od dołu może wskazywać na koniec danej korekty i osiągnięcie po prostu lokalnego dołka. Lub również takie przecięcia występują w trakcie impulsu wzrostowego, co na swój sposób dodaje paliwa do tych właśnie wzrostów. Idąc dalej, to chciałbym Wam pokazać jeden z ostatnich wskaźników z Glassnode'a w naszym zestawieniu i to będzie Short Term On-Chain Cost Basis Bands, ale godzinne, ok? I w dużym skrócie, raz jeszcze, mamy tutaj do czynienia z zrealizowaną ceną, tyle że jednostek trzymających te coiny krótkoterminowo oraz długoterminowo i pojawiają nam się tutaj właśnie tego typu ciekawe linie. Czerwona lub zbliżenie się ceny do niej wskazuje po prostu na takie przegrzanie, ok? Natomiast ta niebieska linia, czyli zrealizowaną cenę short term holderów, czyli krótkoterminowców, którzy najczęściej tracą i to na jakichkolwiek rynkach. I ta żółta wstęga jest przydatna, aby obserwować, jak nisko cena może spaść po przebiciu tej właśnie ceny krótkoterminowców, ok? Więc oddalmy sobie ten wykres nieco bardziej i zobaczymy sobie tutaj, że w trakcie rozgrzanej hossy to zetknięcie się ceny z tą żółtą linią dawały jedne z takich ostatnich okazji na zakupy w trakcie tej rozgrzanej hossy przed nawet jej końcem. I jasne, zdarzało się, że w tą strefę między niebieską i żółtą linię cena bitcoina wchodziła, ale raz jeszcze było to w na tyle optymalnych momentach, że zakupy również były po prostu ok decyzją. I teraz, gdy już wiesz, jak ważna jest zrealizowana cena oraz jej różne pochodne, to wcześniej przytoczyłem również Mayer Multiple, czyli ten mnożnik Mayera. I gdy połączymy te dwa wskaźniki razem i momenty, w których się przecinają, no to mamy tutaj świetne okazje długoterminowe na zakupy i wskazuje nam raz jeszcze, jak zachowanie się ceny w krótkim terminie ma się do ujęcia średnio oraz długoterminowego na bazie prostej matematyki i to właśnie potencjał tych przecięć bierze się z ich prostoty. Czyli zakupy w tych strefach między tymi liniami, po tym jak zielona przebiła niebieską od góry, no to te strefy były bardzo dobrymi momentami na zakupy.
Idąc dalej, to mamy słynny z poprzednich cykli Bitcoin Rainbow Chart. Jest bardzo kolorowy, bardzo rzuca się w oczy, jednak jeśli chodzi o skuteczność, to jest dosyć średni tak naprawdę. Widzimy, że mamy tutaj wyznaczone strefy i jeśli chodzi o przegrzanie rynku, to Bitcoin potrafił wejść w tą pomarańczową strefę oraz w czerwoną. A w trakcie bessy to cena potrafiła się w ogóle wyłamać z tego modelu. Zatem osoby, które z niego korzystały, to ich ceny wejścia, jasne, mogą być dobre, ale nie są aż tak idealne, jak mogłyby być, polegając na tego typu modelach. Więc pokażę Tobie teraz ulepszoną wersję tego modelu i będziemy musieli się tutaj przenieść na TradingView i zamiast wpisać na przykład tutaj w lewym górnym rogu BTC, to wpiszemy sobie Bitcoin Liquid Index, ok? Jest to nieco inny wykres i bardzo ważne jest, aby patrzeć na wykres logarytmiczny, czyli tutaj w prawym górnym rogu ta literka L musi być zaznaczona i nałożymy sobie tutaj wskaźnik Logarithmic Regression na wykresie tygodniowym. To jest bardzo ważne. I tutaj już widzimy, że ten model jest o wiele bardziej przejrzysty oraz skuteczny w jego działaniu. Te wyłamania z modelu są mniej drastyczne, jak w przypadku Rainbow Chart. I te strefy, a szczególnie między tą różową linią a górną czerwoną, sprawdzały się w każdym cyklu jako moment na ewakuację i wychodzenie z rynku. A gdy już jesteśmy tutaj na wykresie tygodniowym, to warto jeszcze zerknąć na wskaźnik Supertrend, który wskazuje nam dwie rzeczy. Po pierwsze, czy znajdujemy się w trendzie wzrostowym czy spadkowym. I tak się składa, że ostatnio odbiliśmy się od tego dynamicznego poziomu wsparcia, który się zmienia wraz z upływem czasu i nadal świeci się na zielono, czyli wskazuje na trend wzrostowy. Następnie na wykresie tygodniowym to ponownie, raz jeszcze, najzwyklejsza średnia krocząca licząca 50 ostatnich okresów potrafi być potężnym wsparciem. Widzimy, że aktualnie testujemy tą linię. Poprzednia korekta zastała to wsparcie, linia się wybroniła. Wcześniej, gdy cena się nawet zbliżyła, to została mocno odbita. I podobnie było w poprzednich hossach, że nawet gdy doszło do tej najgłębszej korekty, to odbiliśmy się od tej 50. I w przypadku tego tutaj spadku z marca 2020, no to jest swego rodzaju anomalia, ponieważ weszła pandemia, co nie zmienia faktu, że kupowanie na tej średniej, biorąc również cykliczność pod uwagę, było sprawdzoną metodą na zakupy i podkreślam tutaj branie cykliczności pod uwagę ładnie się sprawdzało. Ale jeśli to wszystko, co dzisiaj usłyszałeś, okazało się dla Ciebie za dużą dawką wiedzy lub po prostu nie chce Ci się tego wszystkiego wiedzieć, no to również istnieje coś takiego jak Crypto Bitcoin Bull Run Index, CBBI, który jest połączeniem wielu różnych wskaźników, a w tym m.in. przecięcia średnich kroczących, MVRV, RHODL, NUPL, Reserve Risk. I mamy tutaj oscylator, czyli tą zieloną linię, która porusza się od wartości 0 do 100 i można to traktować jako prawdopodobieństwo osiągnięcia szczytu, czyli gdy zbliżamy się do tych 90 kilku procent, no to szanse na osiągnięcie szczytu w tym czasie są wysokie. Dotychczas w tym cyklu kręciliśmy się dookoła 80, A patrząc na drugą stronę, to wartości poniżej 8 na CBBI również wskazywały mocne okazje zakupowe w ujęciu długoterminowym. Więc tak wygląda zestawienie części narzędzi, których ja się posługuję, szczególnie przy zakupach w trakcie bessy oraz gdy na rynku dochodzi do większej korekty, to właśnie wiele z modeli, które dzisiaj przytoczyłem, po prostu są bardzo przydatne i pozwalają unikać całego takiego szumu rynkowego, a wiemy, że bardzo dużo tego jest i w takich sytuacjach to warto znaleźć spokój właśnie w liczbach, modelach, wskaźnikach i wykresach, czyli po prostu twardych danych, a nie co ktoś tam krzyczy na Twitterze. I na koniec jestem również ciekaw, jakich modeli wy używacie, czy może jakiś przeoczyłem, czy jest jakiś jeden idealny według ciebie. Z chęcią je obczaję i może jeśli uznam jakiś za wyjątkowo ciekawy, to nawet nagram o nim cały dedykowany materiał. I to by było na tyle na dzisiaj. Dzięki, że wytrzymałeś ze mną do samego końca. Ja się z wami teraz żegnam, a wkrótce na kanał wleci mocna analiza, więc subskrybuj, bądź na bieżąco i widzimy się niebawem. Do zobaczenia i cześć.